Hello, hello, to ja, znów Zimny Ogrodnik. No cóż, przyszła jesień. Jesień nam się kojarzy z kolorowymi liśćmi. Ale nie tylko z tego są znane ta pora roku z kolorowych, że tak nazwijmy, liści na drzewach. Są także na przykład, tak jak to za mną, krzewy, które są ozdobne z owoców. Oto śnieguliczka. Niewielki krzew, będący rośliną miododajną, którego właśnie główną ozdobą teraz na jesień są takie oto białe owoce, ale te owoce oczywiście są niejadalne. Zostawcie je dla ptaków. Obrócę Wam kadr i zobaczycie sobie bliżej. Ale teraz oczywiście intro, a po intrze wracamy do odcinka. A więc jeszcze raz śnieguliczka. Jak widzicie, to ozdobny krzew nadający się także na pojedyncze nasadzenia, jak i żywopłoty, który o tej porze, czyli teraz właśnie jak mamy tutaj koniec września, początek października, ma takie oto białe kuleczki, owoce w barwie śniegu, stąd się wzięła jego nazwa. Śnieguliczka przyszła do nas oczywiście nie tutaj z krainy śniegu, tylko jest to roślina z Ameryki Północnej. Tak jest. Podkreślmy, roślina parkowa, także wiejskie ogródki, krzew miododajny. Dorasta, nie jest wysoka. Dorasta sobie do mniej więcej metr, metr pięćdziesiąt. Jak widzicie, intensywnie się tutaj o, potrafi krzyć. Znakomicie się nadaje do nasadzenia, na przykład z innymi roślinami, tam są sobie tutaj berberysy. Śnieguliczka można kształtować, przycinać. Kwitnie w czerwcu, kiedy jest oblepiona wręcz kwiatami, a teraz właśnie o tej porze pojawią się na niej owoce. Tak jak podkreśliłem, owoce zostawcie dla ptaków, gdyż te owoce są, zawierają saponiny i mogą być dla nas trujące i nawet na pewno są trujące. Śnieguliczka, tak jak nie ma jakichś z nią problemów co do uprawowych, jest to roślina tolerancyjna. Rośnie gleby od żyznych po gleby słabsze. Polecam mieć dla niej stanowiska słoneczne.
I czy może być wrażliwy na mróz? Może, ale w życiu mu tak wcale mu to nie przeszkadza, bo bardzo łatwo się odradza. Natomiast pamiętać warto, teraz Wam pokażę w dół. Właśnie śnieguliczkę warto też ścinać i odmładzać, żeby nam, tak jak tutaj, nie robiły się takie puste przestrzenie. Dobrze. To co? Idziemy dalej szukać krzewów ozdobnych jesienią. Tak. I za mną jest w tle kolejne pięknie przebarwiający się krzew drzewo, zwane zemstą sąsiada. A jest to sumak octowiec, który teraz liście przebarwia na piękny złoty i czerwony kolor, trzymając także swoje owocostany, kwiatostany, trochę szyszki. Tak, zemsta sąsiada. Ale co zrobić, by sumak octowiec nie stał się zemstą sąsiada? No cóż, mieć dobrego sąsiada, który po prostu będzie go podzielił na jeden pień i starał się nie kaleczyć jego korzeni, bo wtedy ten oto sumak octowiec zamienia się w roślinę ekspansywną. Dobra, czas na ujęcie z drugiej kamery. Więc tak, oto sumak octowiec. Piękna, ale zarazem zdradliwa roślina, posiadająca wielkość dużego krzewu albo małego drzewka, mniej więcej trzy do pięciu metrów wysokości. Jeszcze raz Wam go pokażę, o, tutaj z daleka, żeby było widać, którego liście zielone na jesień, jak, jak mówiłem, wybarwiają się na taki kolor o, żółty, czerwony, złotawy. Sumak octowiec jest ładną rośliną rosnącą w kilku odmianach, na przykład Dissecta, Tiger Ace, Lacinata. Natomiast czy jest to krzew wymagający? Nie. I to jest jego zarazem zaletą i wadą, gdyż potrafi on się bardzo silnie rozrastać. Lubi stanowisko słoneczne, do półzacienionych, zacieniony będzie się mniej wybarwiał nam jesienią. Natomiast yy, czego oczekuję? No, jak ja tu mówię, żeby go nie drażnić. Sumak octowiec ma bowiem tendencję do tworzenia odrostów korzeniowych. O! I tutaj na dole właśnie młode przyrosty obok irgi. I te odrosty, jeżeli się pojawią, trzeba by je obcinać, wycinać, jeśli nie chcemy, żeby nam się za bardzo rozrastał, bo sumak wtedy zamiast drzewka zamieni nam się w jedną wielką, taką zrośniętą właściwie zarośla i krzaczki. Sumak octowiec To jest cenioną owszem rośliną, pochodzącą zwłaszcza w Azji. Dajcie mu dużo miejsca, nie, nie, nie starajcie się nie kalczyć jego korzeni podczas nie wiem, koszenia trawnika. I to wszystko. A jeśli nie chcecie, żeby się rozrastał i nie stał się, jak to mówią, zemstą sąsiada, można stosować w glebie takie przegradzające plastikowe, grube maty bądź przedzielenia, które hamują jego apetyt na teren. Z ciekawostki powiem, że sumak octowiec, yy, gdybyście go nie polecam, oczywiście użyłem go do, do, do palenia, ale miałem taką roślinę starszą, którą, no cóż, trafił piorun i uschła i poszedł po prostu no, do kominka. Podczas palenia pachniało perfumami. Tak, to szok po prostu. Normalnie dym wydawał zapach perfum. Mieliśmy mówić o krzewach, ale czemu to może nie krzew, bardziej bylina, ale hortensja bukietowa. Jak dla mnie królowa ogrodowa, królowa kwiatów, która nie tylko w okresie kwitnienia cieszy nas swoimi pięknymi białymi, żółtymi, lekko różowymi kwiatami, ale jak gdy przekwita, na przykład ta, zobaczcie, zamienia się też w ferię barw. Kwiaty różowieją, ciemnieją, tak naprawdę utrzymują się na roślinie aż praktycznie do przemarznięcia, a potem są w postaci kwiatostanów, stanowią ozdobę podczas zimy. No po prostu, no, <laughs> miejcie hortensję bukietową. Nie, nie ma z nią takich problemów jak z tą hortensją, którą na przykład musimy ochraniać. Bukietowa, na, przycięta spokojnie na wiosnę i tak będzie nam kwitła. Hello, pajączku. No po prostu. No tyle no, no tyle no. I uda się praktycznie wszędzie. Zawsze i wszędzie? No dobrze, no. Pamiętajmy, że hortensja lubi wodę mieć, yy, słonecznie, słoneczne, ale lubi mieć też wilgoć w gruncie, to o czym wspominałem w odcinku o hortensjach. Plus jakiś kwaśny nawóz do nich. Spokojnie naprawdę daje radę. A taki oto klomb nasadzony hortensją, tutaj akurat jest, jestem, przepraszam, że znikam z kadru, jestem pod blok, blokiem, a mam ją oczywiście w ogrodzie. Nasadzono ją jako jednolity, że tak powiem, nasadzenie właśnie takie monotematyczne, rozrosła się i cieszy od zieleni po kwitnące kwiaty i potem po ozdobne, także zachęcające kwitnące kwiaty. Miejcie hortensję taką w ogrodzie.
Jesienne krzewy ozdobne, które są głównie, nazwijmy, no powiedzmy, że ten za mną jest ozdobny cały rok, ale jesienią zyskuje charakterystyczne czerwone owoce. I au, kuje, tak, to berberys. Czy berberys to pochodzi od Berberów? Nie wiem, ale tak jak on, lubi lekkie, piaszczyste gleby. Aha, a Berberowie co, lubią pustynię? No chyba poszedłem za daleko z tą analogią. Natomiast lubi lekkie, piaszczyste gleby, miejsca słoneczne. Na jesień oczywiście kwitnie, na jesień teraz zyskuje takie ozdobne, czerwone owoce, które będą pożytkiem dla ptaków. Dobra, obracamy kamerę. A oto i z bliska imci berberys, głównie krzaczasty krzew. O, z kolcami. Broni się wtedy, chyba mam wrażenie, przed zjedzeniem. Tutaj widać rzędy czerwonych owoców. Berberys zwany inaczej kwaśnicą. Przepraszam, w tle jest ruchliwa ulica. Kilkaset krzewów należy do tego gatunku. Kilkaset. Posiada właśnie całą odcienie barw. Oj, od zieleni po żółcie i czerwienie. Także no, jest czym dekorować. Berberys także jest łatwy w uprawie. Tak jak podkreśliłem Wam, ziemię naturalne, przepuszczalne, lekkie. Może być wysadzany przy ruchliwych drogach, co zresztą słychać za mną ruchliwa droga. I ta droga właśnie hałasuje, a berberysowi to wcale nie przeszkadza. Można z niego zrobić niskie żywopłoty, bądź takie średnie. Co najważniejsze, berberysa co jakiś czas staramy się na przykład, o zobaczcie jakie okazałości, przycinać i kształtować, odmładzać, żeby nie rozprzestrzeniał nam się za bardzo. I w sumie co? I tyle no. Zróbcie sobie z niego płotki, żywopłotki i pojedyncze nasadzenia. Na pewno na berberysie się nie zawiedziecie. Najciekawsze odmiany berberysa to Thunberga, Atropurpurea, Bagatelle, Coronita, Golden Ring i moje ulubione ze względu na nazwę to Harlequin, Red Chief, o, czerwony szef, Rose Glow. No to co? Czas iść do kolejnego krzewu. O, ja ci się kręcę. Jak to mówią, nie ma bata, musisz klęknąć. I klęczę, bo jak wam skoro pokazywałem wam, oho, pokazywałem wam co? Berberysa. To teraz pokażę wam krzew także ozdobny z owoców. Jeden, jak ja to nazywam, z czwórki. A, a jest to irga.
Tak samo na soliter, na nasadzenia, takie nazwijmy, że można zrobić jakieś zagęszczenia do przycinania. Krzew łatwy, prosty w uprawie, z szeroką, dużą gatunkową. Obracam kamerę i zobaczcie tutaj, jak wyglądają listki i owoce z bliska. O! Oto irga i jej czerwone owoce. Także tu takie sztywne, ładne, zielone listka. Widać, że o tej porze ma ich stanowczo dużo. Irga, inaczej cotoneaster, bo tak jak mówiłem, już popularna roślina okrywowa, żywopłotowa. To można sadzić na rabaty, ogródki skalne. Skąd ona pochodzi? Ha! Przede wszystkim pospolita roślina z Azji i Europy. Krzew to tak mniej więcej dorastający do metr, metr pięćdziesiąt. Znakomicie, jak widać, przyjmuje się w takich jakichś na blo-, blokowiskach. Odmiany irgi popularne są taka kutnerowata z, za-, z zamszem, irga czarna, irga pozioma. Są odmiany irgi o owocach nie tyle takich czerwonawych właśnie, co takich żółtawych. Czy coś powinniśmy więcej o uprawie irgi? Stanowisko słoneczne do półcienistego, jest tolerancyjna, kwitnie i tyle. Irga oczywiście zrzuca li-, liście na, na zimę, te owoce się najdłużej utrzymują. Irgi nie lubią nadmiaru wilgoci i tak jak powiedziałem, choć nadają stanowiska półcieniste, to i słoneczne, to jednak wybieraj, najbardziej się wybarwiają, rosną najlepiej na stanowiskach słonecznych. Nie wymaga regularnego przycinania, ale jeżeli, tak jak mówiłem, się rozrasta, to nic nie szkodzi, sobie ją przytniemy. Tak. W tle odgłosy wystrzałów. No cóż, uroki życia. Ale, tak jak powiedziałem, jest wielka czwórka, jak dla mnie, krzewów ozdobnych z owoców jesienią. Oprócz oczywiście naszego, widzieliście, berberysa, irgi, są jeszcze ogniki i oliwniki. Ten za mną to ognik. A czemu? Bo te odmiany czasem żółte, zebrane, takie w grona tworzą niczym, no jak, tak jak płomienie, tak się skojarzyło, nazwijmy to artyście i poecie, który je nazwał. Też mają delikatne kolce, ale można bardziej się przytulić niż do berberysa. Znowu obracamy kamerę.
Oto przed Wami przyczyna nazwania ognika ognikiem. Żółte owoce, tam pomarańczowe, zebrane w grona. Ognik szkarłatny, rodzina różowatych. Występowanie takich naturalne to zachodnia Europa, Azja, przepraszam, południowa i środkowa Europa, Azja, zachodnia oraz Kaukaz. Ognik, jak, ta, jak i poprzednie, nie jest wymagającym krzewem w uprawie. Rzekłbym, że bardzo prostym. A więc tak, ogniki, nie ukrywajmy, znakomite krzewy ozdobne, które są wysoce mrozoodporne, praktycznie przetrwa każdą zimę. Yy, lubi, tak jak poprzednie stanowiska, od słonecznego do takiego lekkiego półcienistego. Yy, dorasta mniej więcej o trzech, a tutaj jak widać nieformowany, może być i że do pięciu metrów sobie spokojnie wysokości. Owoce, tak jak mówiłem, są od jaskrawo czerwonych do żółtych, zebranych w takie grona. Warto to mieć roślinę ogrodzie dla ptaków. Ptaki się pożywiają tymi owocami. Gleba, jaką potrzebuje, to przeciętna, taka mniej więcej sucha. Nie przepada za bardzo oczywiście suchą i zarazem bardzo wilgotną, czyli po prostu taka roślina uniwersalna. Może być ukształtowany na żywopłot, na pojedyncze nasadzenie. Jeśli chcemy stworzyć z niego żywopłot, to sadźcie go co pięćdziesiąt centymetrów. Ognik szkarłatny lubi cięcie. Tak, lubi cięcie. Inaczej, żeby, tak, żeby nam się tutaj tak nie rozrastał za bardzo. Tak, ma kolce, jak widać, ale cięcie odmładzające sprzyja jego po prostu lepszemu owocowaniu. Poprawia pokrój. No, zdarza się, że może narażane na takie chorób grzybowych. Tradycyjnymi środkami go pryskamy, typu jak topsin, miedzian zabezpieczającymi. Rozmnażamy przez sadzonki zielone bądź półzdrewniałe. Tniemy go maksymalnie dwa razy do roku. Pierwszy raz tniemy po, czerw- po kwitnieniu w owocach czerwca, drugi raz w końcu sierpnia. I tyle. Coś więcej o nim powiedzieć? Ognik, no po prostu. Ognik. Tak jak był Anduril, płomień zachodu, jak dobrze pamiętam z Władcy Pierścieni, to jest płomień ogrodu.
Czy są krzewy, które kwitną na jesień? Są. Może nie tak obficie jak na wiosnę. To to za mną popularna wajgela. Krzewuszka cudowna. Owszem, kwitnie wczesną wiosną, na początku lata, ale właśnie teraz na koniec sezonu powtarza swoje kwitnienie. No cóż, szkoda, że nie pachnie. O wajgeli nie muszę wiele mówić. Doskonale ją znacie. Natomiast pamiętajcie, żeby tylko młode zadbać, żeby nam się za bardzo wam nie przemarzły. Przycinanie też takie, nazwijmy, korekcyjne stosujemy. I sprawa druga. Czemu wybrałem takie, a nie inne krzewy? Ponieważ postanowiłem najbardziej popularne. Najba- tak, najbardziej popularne. Są to krzewy dla początkującego ogrodnika. Nigdy Was nie zawiodą. Sprawa druga. A zaawansowany ogrodnik też nie powinien mieć się wstydzić ich posiadania w swoim ogrodzie, bo są łatwe, sprawne, uniwersalne. I, wie, i, i ogniki, irgi, wszystkie inne te, czy też są pożyteczne dla ptaków, które korzystają z ich owoców zimą. No to co? Pomachamy wajgelą, ale nie urywamy. Niech sobie tutaj rośnie. Także taka niby banalny krzew, ale cieszy jeszcze jesienią swoim, co prawda takim końcowym, ale jednak kwitnięciem. A i mówię Wam pa.